Świat łod spodka zajdla. Niy było możno przileżytości skorzij ô tym porozprawiać, ale możno terŏzki wrōca sie nazŏd do października, kej to ci we Niymcach ôd Köln po München sztralami leje sie piwo. A skuli tego, co my Poloki mōmy festelnie rade wszyjskich małpicować i bez to i u nŏs bajstluje sie sztyjc roztōmajte Oktoberfesty, bali ci bez zważowaniŏ, co to niy lza fajrować we wrześniu, ino jak same miano skazuje, we październiku. Leje sie tyn bier, a może tyż siknōńć kanika i kwia, eźli te ôszkliwe terrorysty na isto sporzōndziliby zapedziane bōmbiane ataki w Europie. No, że to i ôstatni ci taki niystarowny Oktoberfest, no ale to już podwielco niy moja utropa. Kej latoś wrajzowoł tam moja gorść we ucho piyrszego zajdla piwa, kajsik we Monachium, ôstatniōm rzeczōm, jakij sie mōg spodzioć, to bōł ryk poruch tysiyncy gordzieli zachrapociało wiskajōncych „Hang on Sloopy”. Procno było niy poznać tyj śpiywki, bali śpiywanyj ze miymieckim akcyntym. A zaś kajsik zeza winkla szło usłyszeć nasze „Góralu, czy ci nie żal?” Albo „Anna, Anna, Anna, jŏ cie zowizo dostana”. Siedziołech we srogachnym stodiośnym celcie na Oktoberfeście, monachijskim festiwalu ôrganizyrowanym na atencjo umiłowanego trōnku tego miasta. Genau jak i wszyjsko naôbkoło mie, bōłech fertich bawić sie mach na cołki karpyntel na tyj nojsrogszyj birowyj imprezie na świecie. Ale skōndsi Hang on Sloopy, po jakimu Danke schön, a po jakimuż niy Rosamunda, niy miarkuja. To już jeszcze niy wszyjsko. Po tym Sloopy napoczli te istne wiskać New York, New York, a niyskorzij We Will Rock You, same anglickie we wersji ze przitōmpaniym i klackaniym. Po kożdyj kolejnyj anglickiej śpiywce czułech sie choby w dōma. Ja, bo i terŏzki u nŏs we Polsce, naszym gryfnym Ślōnsku, tyż bardzij idzie posuchać amerykańskich abo anglickich śpiywek niźli naszych. No przeca słepanie srogich ilości biru blank ale mi w tym niy szterowało. Przikludziōłech sie sam, coby wznieść tost za miymieckie biersztuby i jejich szace narodowe. Nojludniejsze państwo zachodniej Europy ôkwituje we cuda natury, ôśnieżōne Alpy Bawarskie, smogane wiatrym wyspy na Morzu Północnym, fest efektowny Schwarzwald, Dolina Rynu i jeji zōmki. Ale kebyście tak bez cufal niy kuknyli do ôgrōmnucnych biersztubōw w tym kraju, niy miarkujecie, coś sie na isto do ôstatka stracili. Tam rajn, tam rajn trza wlyź i tela.
Cały tydzień ciężki był i kosztował sporo sił. Może nawet czujesz się niedoceniony. Ciągła praca męczy cię i pochłania całe dnie. Jesteś tym już pewnie trochę zniechęcony. Wiecznie tak nie może trwać, trzeba trochę luzu dać i z nadzieją spojrzeć dalej w przód. Smutków twoich nadszedł kres, bo biesiada zbliża się. Przyjacielu, dzisiaj zapraszamy cię. Raz, dwa, trzy, cztery. Zaśpiewamy, zatańczymy i się razem zabawimy. Hej, ja, ho. I ty też na biesiadę dzisiaj spiesz. Zamiast w domu się przejmować, możesz trochę wyluzować. Hej, ja, hej. Bawić się z nami chciej. Najpierw jemy i pijemy, potem wszyscy szalejemy. Hej, ja, ho. Każdy z nas niechaj miło spędzi czas. Po co w sobie smutki chować, byle czym się denerwować? Hej, ja, hej. Lepiej się z nami śmiej. Twoje życie lepsze jest po tygodniu pracy fest. No i ciągle trzymasz się tej zasady. Ale sąsiad męczy się, też haruje całe dnie. Teraz możesz mu udzielić dobrej rady. Powiedz, tak nie musi trwać, trzeba trochę luzu dać i z nadzieją spojrzeć dalej w przód. Smutków twoich nadszedł kres, bo biesiada zbliża się. Przyjacielu, dzisiaj zapraszamy cię. Raz, dwa, trzy, cztery. Zaśpiewamy, zatańczymy i się razem zabawimy. Hej, ja, ho. I ty też na biesiadę dzisiaj spiesz. Po co w sobie smutki chować, byle czym się denerwować? Hej, ja, hej. Lepiej się z nami śmiej.
Jŏ mioł cyl blank klar, narychtować cesta, takŏ droga, po wtoryj inksi bydōm wandrować po tych biersztubach Miymiec. Genau tak inksze turysty niy miołech za tela czasu ani pijyndzy. Ino tydziyń, coby ujrzeć, skusić tego, co ci nojgalantniyjsze, nojszmekniyjsze we tyj dziedzinie, we keryj bier i chlyb uznowane sōm za nojstarszyjsze jŏdło na świecie. Posznupołech we internecu, ôpytoł kamratōw, sporzōndziōłech lista miast ô nojdugszych tradycyjach piwnych. To było Köln, München, Bamberg nad rzekōm Regnitz i Bremen. Miymcy to kraj tynōncy, toplajōncy sie we piwie nojroztōmajtszych zortōw. Sroge plakaty do wandrusōw głoszōm: „Willst du Bier? Wir haben 5000 Sorten”. Eksport to kajsik koli 100 milionōw hektolitrōw kożdy rok, chocia i Miymcy poradzōm wysłepać sporze strzydnio 140 litrōw na chopa. We niyftorych regiōnach to i tuplowanie. Cudzie ludzie mianujōm Bamberg miastym chopōw zaciōnżōnych, bo idzie ujrzeć moc basokōw, gŏdoł mi jedyn miymiecki kamrat, wtory dociep, iże we tym mieście strzydnio słepie sie chnet 300 litrōw bieru na cowieka. To ci tak ci mi sie trefiło, coch przikludziōł sie do Miymiec na ômczas tego festu. Wszandy szło uwidzieć Willkommen zum Oktoberfest. To u nich nojsrogszy i nojgłośniyjszy spośrōd niymieckich festiwali piwnych. Ze Frankfurtu przikludzili my sie ze mojim kamratym Leszkym Piaseckim, ja, taki Polok, wtory stawiōł werk we Eisenhüttenstadt i tam ôd 1961 roku ôstoł do terozka. Sztartli my cugym do Kolōnii, jednego ze nojstarszyjszych miast we Miymcach, takigo wywołanego ôśrodka kultury i kōnsztu. Tam napoczli my piwym Kölsch, nojbardzij wywołanym kolońskim piwym przi Brauerei zur Malzmühle na Heumarkt 6. Kaj szynkierze we dugich mantelszyrcach przetwiyrali sie tam i nazŏd, szynkowali Kölscha bezuchantōm przi tyngich drzewnianych tiszach. Kej ino wysłapali jedna glaska, zarŏzki pokazowała sie inkszŏ blank połnŏ. Światło-żōłty Kölsch je warzōny ze srogij ilości chmielu i serwirowany we izbetnyj tymperaturze we takich ajnfachowych, wōnskich sztampelkach, do kerych wlezie ino 175 gramōw. Ku tymu, jak to zawdy we Miymcach, bezuchanty ćkajōm fetowne jŏdło. Gdzie warzōnŏ masnota ze panszkrautym, Eisbeiny abo take ichne Himmel und Erde, znaczy sie parszczōny pudding ze krwie świńskij do kupy ze zimiŏkōma i pōnkōma. Tego jeszcze skorzij niy jŏd. No i chciołech pomaszkycić inksze zorty piwa, toż tyż sztartli ci my ze tym kamratym Piaseckim we rajza po roztōmajtych szynkach i kaczmach Kölnu, coby już na ôstatek wylandować we Früh am Dom, nojbardzij wywołanyj putyki we Kolōnii. Mŏ ci ôna bez 100 lŏt i tela tyż czasu prziciōngŏ tamecznych ludzi i wandrusōw. Bir je letki, lekko sie go słepie, no i tyż gŏdali my se pyrsk za Kölscha i Früha. Na drugi dziyń ô szaroku, kejchmy deptali na banhof, uburdołech se, co mie razinku gowa niy boli, niy. Zarŏzki żech tyż usnōł we cugu, kej ino sztartnōł na 4,5 godzinno rajza do Monachii, stolicy Bajerōw.
Czym bliżyj cylu, tym bardzij głośno było we wagōnie. Smarkate amatory piwa, we Miymcach 16-lotki mogōm już jawnie pić alkohol, słepali bernsteinowy trōnek, larmowali choby nojynte. Medykowołech sie tak na głos, eźli strzimia ta cołko holaryjo i sroge larmo Oktoberfestu. Ani sie niy spodzioł, jak ôzwała sie dziołcha, tako baba. Kole. Dochtōrka ze Ludwigshafen miyniła, iże mōno i spodobŏ mi sie launa i sztimung tego festszpilu. Niymce, wiycie, na piyrszy ôkamżik niy sōm na tela przocielske, prōbowała mi to wytuplikować, ale po jednym abo drugim zajdlu biru stŏwajōm sie festelnie drugim rady. Toch ci już dŏwno tymu wymiarkowoł, bo jŏ mōm mocka kamratōw wszandy we Miymcach i to po ôbiu zajtach dŏwniyjszyj granicy miyndzy DDR-ym a richtig fajnymi Miymcami. Monachium, jedne ze nojsrogszych miast we Miymcach, na przełōmie lata i jesiyni je przefolowane, pynkŏ w szwach, jak to nasze mōndroki gŏdajōm. Kukli my zajrzyli ze kamratym do Muzeum Piwa i Oktoberfestu, kaj idzie zapoznać sie ze 5000 lŏt historyje tego nŏpitku i ku tymu jeszcze pomaszkycić roztōmajtych zortōw tego piwa. Jest ci ône we jednyj ze nojstarszych kamienic, wandluje sie ôd 14. wieka Monachium, a bezuchanty i turysty mogōm sie dowiedzieć moc ciekawostek ô historyji sztofu i Oktoberfeście. Sōm tam eksponaty, ftore tyczōm piyrszych wskazōwek ô warzyniu biru we Mezopotamii, Egipcie, piwa ôd Germanōw i Celtōw. Na dwōch sztokach muzeum je godka ô nojsrogszym festszpilu na świecie, ftory zbajstlowali piyrszy rŏz we 1810 roku na wiesieli jejich krōla Ludwiga I ze ksiōnżnōm Teresōm von Sachsen-Hildburghausen. Tyn ci juzaś ze ludowego świynta przełōnaczōł sie we tyn nojsrogszy festyn świata. Dowiedzielichmy sie z kamratym, co miymiecke piwo razinku we Monachium sztyjc je warzōne tak, jak to tuplikujōm zatkōny ze 1516 roku. Ze malcu, wody, chmielu, drożdży i blank niczego wiyncyj. Żŏdnych ci tych modernych terŏzki kōnserwantōw, żŏdnych ci tam sztucnych farbōw ani wōnioczkōw. Idzie tyż jeszcze, jak ftoś poradzi to strzimać, kuknōńć na Pfaffen na Heumarkt 62 abo do Reissdorf Brauhaus przi Kleiner Griechenmarkt 40.
Dziś jest Oktoberfest, dziś jest Oktoberfest, zaśpiewajmy wszyscy wraz. Niech nam słodko płynie czas. Dziś jest Oktoberfest, dziś jest Oktoberfest, zaśpiewajmy wszyscy wraz. Niech nam słodko płynie czas. La, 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 Październik trwa, piękny to czas, by zabawić się. Dookoła już gości tłum, a radość wciąż żyje w nas. Uśmiechnij się, w głos wołaj, hej, to nasz Oktoberfest. Tak cudowny uśmiech masz, to melodia, którą znasz. Dziś jest Oktoberfest, dziś jest Oktoberfest, zaśpiewajmy wszyscy wraz. Niech nam słodko płynie czas. Dziś jest Oktoberfest, dziś jest Oktoberfest, zaśpiewajmy wszyscy wraz. Niech nam słodko płynie czas. La, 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 la.
Ôba ze kamratym Leszkiym zaplanirowalichmy nastympnŏ haltensztela we Hofbräuhaus, nojbardzij prōminyntnym browarze i biersztubie w München. Ta sztela, jak i cołke miasto, było festelnie nafolowane. Hofbräuhaus, założōny we 16. wieku jako browar ksiōnżynci, może ugościć, uroczyć bez 2,5 tysiōnca fajrujōncych, a dlŏ kolejnych sōm ku tymu place we ôgrōdku piwny. Turysty słepiōm, suchajōm dampfkapeli, prziglōndajōm sie tymu bajerskimu tańcowaniu ze klackaniym sie po szłapach. We tyn dziyń tulmy byli tak głośne, iże hnet bych bōł ôguch i na ôstatek tak my tak dołech se spokōj, bo niy udało mi sie ôbsztalować piwa. No jak ino nadzieja, co na tym ichnim wywołanym Oktoberfeście bydzie nōm sie lepszyj darzić. Niy śleciała jeszcze godzinka, kej erbli my frajne bilety, zajmali my swoje placy w takim celcie Schottenhamel, szkocki baron, jakby to na nasze przetopikować, jedny ze 14 tymczasowych biersztubōw, które przijimajōm roczōm wszyjskich uczestnikōw tego festszpilu. Kej my ino zicli, pojawili sie ôbry ôblecōne we swoje kostimy, a literokowe, gryfne, szklane kufy wartko wypełnili sie piwym Spatenbräu, specjalnie narychtowanōm ôdmianōm na tyn Oktoberfest ô farbie kupfru i malcowym charakterze. Mocka bezuchantōw miała ôblecōne tradycyjne bajerskie ôbleczynie. Chopy paradzili we tych jejich lederhosach, zielōnych skōrzanych galotach, na fajnych hosenträgerach, a babeczki we kieckach i trägerokach. I niy śleciało przi literowych zajdlach ani kielanŏście minutek, kej rozkulŏł sie tyn Freibierfest i napoczli my śpiywać po cichuśku, po lekuśku, do kupy ze ludziami przi inkszych tiszach. Kolibali my sie w rytmus muzyki ze zajdlami bieru, ze szopōm w gracach. Szłoby jeszcze ujrzeć, zajrzeć do inkszych celtōw, choby ino do hipodromu Armbrustschützen, Hofbräuhaus, Winzener Veedel, Kaffeefenster, ale to by szło tak wymiyniać. Co jŏ niy znōm takigo ale strzimałego chopa, co by to wszysko zdzierżōł. Na drugi dziyń po połedniu siedli my już do cugu, wtory gzuł na pōłnoc do roztōmiłego, piyknistego Brambergu. Piyrsze spōminki ô Brambergu pokŏzali sie już w 902 roku, a teroźniyjsze miasto wystawili na siedmiu grōniczkach, podanie nikej starożytny Rzym, i je ci ône wpisane na listã Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Z wiyrchu wszyjskich grōniczkōw ôściōngŏ sie ansicht na gryfniście zachowane stare miasto, poprzerzynane ôdnogōma rzeki Regnitz. Niywtorzy miyniōm, co tamtyjszy Domplac je wnet nojgryfniyjszy we cołkij Europie. No ale niy ino tym asi sie Bamberg. Jak sam nojsrogszŏ je grōmada browarōw na świecie, a same miasto, wtore sie mianuje dōmowinōm, Vaterlandōm bieru, je takim ci światowym placym, wtore je takōm ci symfōnijōm tonacyji B. Wiycie, barok, Brot i Brücken. Barok, chlyb, mosty i piwo. We 70-tysiyncznym mieście je mocka szykownistych biersztubōw, ale takōm na isto nojbardzij wywołanōm, wyrōżniajōncōm sie je jedzinŏ. Schlenkerla przi Dominikanenstraße, widzianŏ ze swojij ćmawyj bamberskij szpecyji. Biersztuba Schlenkerla legła we samym sercu Brambergu i je do tego miasta tym, czym dlŏ Monachium Hofbräuhaus. Stawili jōm we 1678 roku, mianowano nojskorzij Modry Lew. Gŏdŏ sie, co jedyn ze właścicieli tego szynku we 19. wieku tak niypozornie ściepowoł faski z bierym ze rolwagi, iże jedna śleciała ci mu direkt na szłapy. Ôd tego bōł ci ôn szpotlawy, mianowali ci go beztōż Schlenkerla, co we gwarze frankōńskij znaczy mały włóczynoga. A po ichnimu Schlenken ôznaczŏ jeszcze tyż szmetlanie szłapami tela, co po gorzole. I ta szpicnama, te szpicate miano przywrziło do tyj frankōńskij biersztuby już na zawdy i funguje do terŏzka. Wnet corne piwo, gorzke piwo, smakuje nikej wandzono szynka. Matthias Trum, wtorego familijŏ wiedzie tyn browar już ôd sześciu pokolyniōw, tak poradził ô tym piwie rzōndzić. Wiycie, przeżylichmy wojna 30-letniŏ, srogo światowo kriza, dwie ôszkliwe wojny światowe, a tyn nasz Brauerei sztyjc funguje. I skuli tego, kej sie mie niywtore pytajōm, co sie zwekslowało bez tyn czas, ôdrzykōm z ôpowŏgōm, iże blank nic. Ô szaroku gŏdōmy Brambergowi auf Wiedersehen, wlazujymy do cuga, wtory mŏ nŏs zakludzić do Bremy, portowego miasta, kaj wszyjskich prziciōngŏ ichni Altstadt, Stare Miasto, katedra i Rathaus, znaczy sie ichni magistrat. Ale nojważniyjszōm atrakcyjōm je jednakowoż Beck. Nojsrogszy browar w Niymcach, richticzny niymiecki lager, nojbardzij wywołanŏ zorta bieru spodniego gerowaniŏ, tak to fachmany gŏdajōm. Warzōny je nad rzykōm Wezerōm we pojstrzodku tego hanzeatyckigo miasta. Pohauzowalichmy po tym browarze, a tam dŏwali nōm na skosztunek richticznego, łagodnego, ale richtig Becka, warzōny sam ôd 1879 roku. Ku tymu tyż szło jeszcze pomaszkycić pora myni znōmiynnych nŏpitkōw wyrobianych dlŏ Niymcōw, bardzij dlŏ niymieckich babōw. Wiycie, piwo ze limonadōm, ze zielōnym tyjym, cytrōnowym szpritym abo apluzynowym zaftym. I sam werci sie terŏzki spōmnieć, że piwo, ô czym jŏ już kejsik gŏwyndziōł, je na isto nojstarszyjszym nŏpitkym wytworzōnym bez cowieka. Bezmać poczōntek mōg być taki, że jakŏsik baba przepōmniała przi klachach, i to już 5000 lŏt tymu nazŏd, ja, baby już w tyn czas tyż klachali, zabrać zapōmniała do sia do chałpy friszny chlyb, ślecioł dyszcz i napoczło sie jego gerowanie. Chop prziszedł ze gōnu, skusiōł sie, pornōł decko i tak, jak to już chopōm do dzisiej ôstało. Możno niy było to tak ganz einfach i na isto prŏwda, ale nad wszyjsko tak by tak szlukna sie na jeji zdrowie. Ino niy piwym pochechlanym z apluzynowym zoftym, lebo wykwyrlanym ze inkszym jakimsik zoftym abo tyjym, może być do kupy ze jakōm szykownistōm cynklōm naszyj gorzołecku, ale niy ichniego doppelkornu, bo je
Świat łod spodka zajdla.